Dzień dobry, Anna Kazimierczak, coach, trener, mówca, przedsiębiorca. Nie wiem, czy pamiętacie taki moment, kiedy prosiłam Was, żebyście powiedzieli mi, jeśli znacie odpowiedź na pytanie, z jakiego powodu, żeby człowiek zaczął się w jakiś sposób rozwijać, żeby człowiek zrozumiał, co ważnego zadziało się w jego życiu, to najpierw musi dojść do pewnych dramatów. Nikt z Was mi nie odpowiedział na to pytanie dotychczas. Ja sama sobie również dotychczas nie odpowiedziałam na to pytanie. Ale dzisiaj myślę, że poniekąd Jung odpowiedział mi na to pytanie. Otóż Carl Jung powiedział bardzo ciekawą rzecz. Otóż, że cały proces indywiduacji, przypominam, że proces indywiduacji u Junga to jest proces, w którym człowiek staje się takim, jaki jest. Dochodzi on do tego, jaki naprawdę jest w swojej naturze. Czyli to jest tak naprawdę proces doskonalenia siebie, to jest proces rozwijania siebie, proces, jest to jedna z dróg rozwoju i samorozwoju. I w całym tym procesie indywiduacji człowiek się rozwija najbardziej wtedy, kiedy właśnie są kryzysy. A nawet mocniej Jung mówi, ponieważ Jung mówi, że te kryzysy są niezbędne do tego, żeby proces indywiduacji zaczął w ogóle zachodzić. Więc moi drodzy, nie ma możliwości innej. To jest trochę jak mówi również Ewa Wojdyło, że dramaty, porażki, trudności masz w życiu jak w banku. Natomiast szczęścia musisz się nauczyć. I coś w tym jest, więc trudno może to zabrzmi, ciężko to zabrzmi, ale nauczmy się czerpać korzyści z tego, że w naszym życiu pojawiają się kryzysy. Oczywiście ja uważam, że problem jest troszeczkę inny. My nie mamy problemu z dramatami, z kryzysami w naszym życiu. My problem mamy z tym, że pewnych rzeczy nie umiemy odwrócić. Na przykład, jeżeli pokłócimy się z szefem, który nas zwolni i my wiele rzeczy zrozumiemy, nauczymy się już dobrze pracować, to z jakiego powodu pewne rzeczy nie są odwracalne?
Ja myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta, to znaczy w grę niestety wchodzą emocje. Ja przepraszam, trochę się motam dzisiaj, ale jestem już po prostu zmęczona po dzisiejszym dniu. Jeśli chodzi o emocje, to na przykład lepiej to pokazać na przykładzie związku. Zresztą związki bardzo często, rozstania. Rozstania bardzo mocno pokazują, jak ludzie bardzo mocno rozwijają się po rozstaniach. I jak nagle zaczynają niezwykle szeroko widzieć. Proces indywiduacji, jak mówi Jung, zachodzi wtedy niemalże w 100%. Natomiast związki pokazują ciekawą rzecz, bo kiedy rozpadają się związki, to chyba nie ma drugiej takiej sytuacji, gdzie wchodziłoby drugie tyle emocji. Tam wchodzi tak dużo emocji, gdzie chyba nigdzie nie wchodzi tyle emocji, co w rozpad związku. I my mamy niestety taką cechę, że bardzo często zapominamy już, o co poszło i dlaczego się rozstaliśmy. Ale emocje pozostają tak żywe i tak długo, że odwrócenie tej sytuacji dla wielu osób wydaje się niemożliwe. Teraz pytanie, na ile ty umiesz panować nad swoimi emocjami. Bo dochodzi do kryzysu, kryzys powoduje twój samorozwój, a jaki będzie twój kolejny krok? Co zrobisz jako następną rzecz? Czy będzie to zapanowanie nad twoimi emocjami, czy będzie to kurczowe trzymanie się, nie, bo ktoś mi coś zrobił, ja już nie wiem, o co chodzi, ale ktoś mi coś zrobił i ja nie zatrudnię go z powrotem albo nie wrócę do niej, bo coś się zadziało. Z tą refleksją Ciebie zostawiam, ale również serdecznie polecam panowanie nad emocjami. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam przyjemnego dnia.